Mnie przez odgłosy wydobywające się z toalety zostawił drugi mąż. Zostałam sama, bez pomocy materialnej, finansowej. A jestem z trójką dzieci. Naprawdę wiele razy zgłaszaliśmy, ale my po prostu wiemy, że my nie otrzymamy pomocy. Przez to moja córka musiała zrezygnować ze studiów, musiała y, rzucić przedszkole. No nie wiemy, naprawdę już na, nie wiemy, co mamy robić.
Pani Sylwio, pokaże nam pani swoją łazienkę?
Tak, oczywiście. Zapraszam, to jest nasza toaleta. Widzi pan, w jakich my musimy żyć warunkach? Czy pan widzi tą toaletę? To jest skandal, naprawdę, to jest nasz ludzki dramat.
Pani Sylwio, jak pani sobie z tym radzi?
Ja sobie nie radzę. My po prostu tutaj w tym mieszkaniu żyjemy z dnia na dzień. Wójt nam powiedział, że powinniśmy się cieszyć z małych rzeczy. Ale jak się cieszyć z małych rzeczy, gdy z tej rury wydobywają się dźwięki? To są głośniejsze jęki i piski niż Justyna Steczkowska na Eurowizji. Z tej mikrofalówki wczoraj koncert dawał Andrzej Piaseczny. Naprawdę, to powiedziałam mojej sąsiadce, powiedziała, że jestem wariatką. Wszyscy mówią: Sylwia, Sylwia, oszalałaś. Nie, nie oszalałam. Wszyscy myślą, że my jesteśmy wariatami. Pomoc społeczna mija nas szerokim łukiem. Wczorajszego wieczora usiadłam sobie na tym kredensie, żeby z nim porozmawiać i on mi powiedział: słuchaj Sylwia, będziesz miała dziecko. I tak faktycznie w tym momencie ja poczułam, że coś się dzieje w moim brzuchu. Okazało się, że jestem w bliźniaczej ciąży i urodzę pięcioraczki.
Pani Sylwio, a czy pani spożywa dużo alkoholu?
Nie, ja mam cukrzycę i od cukrzyków czuć taki zapach. Ja na co dzień biorę leki na bazie spirytusu, bo już naprawdę z tym nie da się wytrzymać.